Witajcie w piątym odcinku z gry Pro Evolution Soccer dwa tysiące czternaście. Okej, więc w dzisiejszym odcinku zmierzymy się z drużyną F C Porto. Nie zmieniamy nic, ustawienia są, myślę, że w miarę spoko. I zagramy sobie przeciwko drużynie F C Porto. W tamtym sezonie, z tego co kojarzę, z tą drużyną wygraliśmy. Zobaczymy, jak będzie w tym, w tamtym sezonie, w tamtej rundzie. Teraz y, mamy rewanże.
So, here we go then. Real Madrid against Porto. John Champion here, and this, the voice of Jim Beglin.
Zobaczymy, prowadzą sędziowie, wchodzą i zaczynamy mecz. Benzema podaje do Ozila.
We're now underway.
Co zadecyduje, to zobaczcie.
Real Madrid against Porto.
I Ozilem spróbujemy sobie przejść do brameczki, lecz nie, już wiemy, że to, co udaje się na internecie, to tutaj to nie może się udać.
Maicon. Di Maria. Di Maria, this is a promising run.
Bo jak ktoś gra przez internet online, to wie, że takie triki jak przechodzenie za całym przez całe boisko bramkarzem udaje się tylko tam.
Defour. It's a throw. Khedira, he's on the ball. Where's he taking it?
Okej, dla kogo piłka?
He tried going it alone, but without success.
Tak, piłka dla drużyny przeciwnej. Myślę, że tutaj nie ma zarzutów, zahaczyłem nogą o piłkę. Dobra, Cristiano Ronaldo, biegnij do tej piłki, bo z tego coś mogłoby wyjść, ale dobra, Marcelo, dobra.
Square ball across the defence.
Marta zostawił piłkę. Sergio Ramos podaje piłeczkę do Xabi Alonso.
Sergio Ramos with the crucial intervention. Nice ball through.
Benzema, wybiegam do piłki. Tego się nikt nie spodziewał.
He wants to get a cross in from here.
Okej, to nie.
Otamendi wins the battle and emerges with the ball.
To nie jest online. To tutaj się nie udaje.
Mesut Ozil, this is promising. What can they make of it?
Okej, Cristiano Ronaldo nie odebrał piłki.
Rafael Varane.
Myślę, że w następnym odcinku jeszcze zagramy Champions League.
Easy pickings, really.
It's never easy keeping the ball under control when the pressure's been applied like that.
Znaczy się Puchar UEFA. Co ja mówię, jaki tam Champions, choć też.
I think he asked too much of himself.
Um, zagramy sobie jeszcze ostatni mecz w grupie i w kolejnym odcinku, czyli za dwa odcinki, postaram się nagrać wam coś już z online, abyście mogli zobaczyć, jak ten tryb wygląda i jak to się gra i tak dalej, i tak dalej.
He goes alone. And Ismailov. Now through to Liedson.
Here's Cristiano Ronaldo.
Ja możecie zauważyć ym, filmy z Pro Evolution Soccer dwa tysiące czternaście, czyli właśnie z tej gry, którą oglądacie, jakby ktoś nie wiedział, co ogląda.
Abdullahi knocks it forward. That'll be a throw-in.
Ym, możecie odnajdywać w każdą środę na moim kanale.
Quarter of an hour gone.
Myślę, że będę to pilnował, aby była to każda środa i były to godziny popołudniowe.
Thumps it long. He did well to get it. What next? Fernando. He's got possession now. Maybe a chance.
Ozil, Ozil próbował się przebić, ale nic mu się nie udało.
A foul, a fairly easy decision for the referee.
Tutaj faul, tak, sędzia podyktował. Nie będziemy oglądać, bo widziałem, że był faul. Cristiano Ronaldo.
Mesut Özil.
Ozil, ajajaj.
Fernando.
Cristiano Ronaldo dobiega do piłki, nie ma jednak piłki.
Otamendi.
Ozil, ajajaj, Cristiano Ronaldo, Marcelo wyskakuje, jest główka. Jednak źle. Xabi Alonso.
A long ball into space.
Cristiano Ronaldo. Ajajaj, niestety, ale mogło być coś z tego bardzo fajnego.
Otamendi. Here's Ismailov.
Danilo. Xabi Alonso.
Tries to slide it past the defence.
Cristiano Ronaldo.
Now a chance for a cross from the flank.
Ajajajajaj, okej.
It's a throw-in.
Cristiano Ronaldo, czy ktoś inny wyrzuci? Marcelo wyrzuca, podaje do Ozila. Ozil szybko próbuje dośrodkować, jednak mu się to nie udaje i zaczynamy od rzutu rożnego.
Xabi Alonso has teed up this corner.
Nie przełączam się, napada. I zrobimy takie sobie ładne dośrodkowanie idealnie w środek pola.
Abdullahi clears it away. Wins the ball. Through to Di Maria.
Ajajaj, minimalny spalony.
Now that was just fractionally offside.
Obejrzyjmy sobie, ile był. No, taki minimalny. Pół metra. Ojej, tutaj przez przypadek. Przepraszam was, że mi to się włączyło. No i możemy tutaj sobie zacząć kopać.
Abdullahi. Otamendi
F C Porto jest to drużyna chyba najsilniejsza w moim...
pumps it upfield.
Ojej, oj, bardzo niepokojąca sytuacja.
It's a threatening through ball.
W mojej grupie.
Good opportunity for a cross here.
Oprócz mnie, wiadomo.
A corner then.
I z tego, co się orientuję, to jeśli wygramy ten mecz, wychodzimy z grupy na pierwszym miejscu.
Ismailov will swing one in.
Nie ma takiej możliwości, żebyśmy mogli już nie wyjść na pierwszym miejscu.
Xabi Alonso plays it long.
Remisując mecz, chyba tak czy siak wyjdziemy, bo chyba wychodzą dwie drużyny, ale nie jestem pewien.
Otamendi. Marcelo quickly closed down.
A jeśli przegramy, no to wszystko okaże się w kolejnym meczu, gdyż to też zależy, jak inne drużyny zagrają ze sobą.
Restarts with a throw-in. Again, out for a throw-in.
Cristiano Ronaldo <clears throat> dochodzi do piłki. Xabi Alonso.
He's going on his own.
Ozil.
And the ball's out of play.
Xabi Alonso. Okej, Ozil, ajajajajaj, została mu wykopana piłka.
Fernando. Mesut Ozil has robbed him.
Okej, Benzema dobiega do piłki.
Can he put it away?
I Benzema strzela, ale tutaj był przyblokowany delikatnie. No i nie mógł niestety nic z tego zrobić takiego konkretnego.
Ismailov. Khedira.
Sędzia tutaj nam strasznie przeszkodził.
Khedira.
Bardzo nam przeszkodził sędzia, a ja tutaj wnoszę do Konami, aby usunęli ten błąd.
Oh, he wasn't taking any chances there.
Nie no, żartuję. Sędzia nam nie przeszkodził, bo sędzia jest duchem.
Now seeking to get that ball in.
I dośrodkowanie, i aj, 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 troszeczkę za...
Gets the ball in a nice position.
takie za późne z...
Now through to Ozil.
Ajajaj, był tutaj spalony, ale to w ostatniej chwili chyba wyłapał to. No, takie na ślizgu to robione, gdyby jeszcze zrobił ten jeden krok, to by nie było. Ale no, co by było, gdyby.
Liedson looking to play on the break.
Nie gdybajmy, tylko grajmy.
Here's Benzema.
Jak to ktoś powiedział.
Benzema, a chance.
I Benzema i strzela, ajajaj, i znowu przyblokowanie.
Maicon puts a stop to the attack.
Próbowałem, pewnie dziwić się, czemu ja nie strzelałem od razu, co ja robię, no idiota, nie?
Danilo.
Myślę sobie, co chcecie, ale chciałem mieć stuprocentową, stuprocentowe potwierdzenie, iż ta akcja mi się uda.
Khedira. Benzema.
I chciałem, ajajajajaj, teraz już tego nie chciałem zrobić, chciałem po prostu sobie zejść y, do środka i spróbować y, zejść do środka i od razu strzelić.
Benzema shoots. Some hopeful faces waiting in the middle.
Myślę, że to jest dosyć efektywne, gdyż takie zejście bramkarza naprawdę bardzo wyprowadza z, z tego, z tego transu.
Rafael Varane. Here's Benzema.
Benzema znowu, ale tym razem mu się nie udało.
Goal in sight!
Benzema, Ozil, Benzema.
Hits the ball.
Ajajaj, dobrze, będzie rzut rożny.
Mesut Ozil is the player to take it.
Mesut Ozil dośrodkowuje i Khedira, Khedira, ajajaj, taka piłeczka.
Driven in. It's a shot that lacked power.
Khedira is such a handful because of his ability to wriggle out of being tightly marked and get a shot on.
Okej. Sergio Ramos podaje piłkę, ale niestety Cristiano Ronaldo jej nie wziął.
There's a real sharpness about everything he does.
Zaczyna się chyba to, co zaczynało się w moim pierwszym odcinku, czyli Cristiano Ronaldo śpi.
Defour. Break is on. We are entering stoppage time.
Śpi po prostu, po prostu. Po prostu w meczu.
There's the whistle and it's half-time.
Real Madrid ended that first half in such a strong fashion.
Śpi, a potem tak się ożywia, że przy każdej akcji jest tylko on.
I think we'll just have to wait and see now if they can rekindle that drive and that determination.
Zobaczmy, jak posiadaje piłki. Posiadaje piłki o jeden lepsze ma F C Porto, ale dużo się działo na ich połowie.
It's been great commitment, and that has to be maintained in the second half.
Oddane strzały oni zero po zero i faule też zero.
It's nil nil, so nothing to separate them.
I to tyle.
We kick off for the next forty-five minutes.
Ozil, Di Maria.
Di Maria.
Okej, Aberola, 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 Aberola.
Arbeloa is using the touchline as a guide. Here's a chance to get across him.
I zejście do środka i Aberola. Ajajajajaj. Ajajaj, chciałem troszeczkę wymusić ten jednak faul, ale nie dał się sędzia na to zrobić.
Mesut Ozil will drive this corner in. Neatly played.
Dośrodkowanie.
Xabi Alonso.
Jest strzał i nie ma koło bramki, koło słupka.
Nearly, but in football terms, nearly is nowhere.
Tutaj podałem główką do środeczka, do środka pola i następnie tam oddałem strzał po przyjęciu.
Or maybe he just cut across the shot slightly and that made it crack the wrong side of the post, but that's very unlucky.
Arbeloa.
Arbeloa. Okej, przeciwna drużyna wykopuje.
It went out of play.
Okej, z rzutu z autu nie ma,
Possibility here for a cross.
nie ma spalonego, więc możemy to robić sobie do woli.
Another throw.
Okej.
Now through to Benzema. Cleared away to safety.
Oj, oj, oj. Ajajaj, wyszedłem sobie Aberola. Di Maria. Aberola. Ślizgiem, ale niecelnie. Bardzo niebezpieczna sytuacja teraz.
Now a chance for Defour.
Oj, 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 oj. Wykopać tą piłeczkę. Panowie, Ozil do Benzemy.
Mesut Ozil. Fernando.
Niestety piłka nie doszła.
Danilo.
Xabi Alonso, przemyślę, przewidziałem to, co chcą zrobić.
The ball's with Benzema.
I mi udało się moje przewidzenie.
Defour. Mangala.
Di Maria.
Fernando.
Ajajajajaj. Okej, okej, okej. Coś tutaj może wyjdzie z tego.
Danilo.
Póki co sobie mnie klepią.
He takes him out.
Ajajaj, faul. Ale dobra, sędzia myślę, że skorzysta z przywileju korzyści.
Xabi Alonso. He moves in swiftly.
Teraz już tutaj nie ma mowy o jakimś styknięciu się, faulu czy czymkolwiek z tego pokroju.
Now through to Cristiano Ronaldo. Otamendi. Fernando.
Yy, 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 tak, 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 tak.
Mesut Ozil.
Ajajaj, Ozil.
Abdullahi.
Troszeczkę musisz szybciej biegać. Benzema i strzał!
Picked off. Benzema shoots.
I jest gol, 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 gol!
They've done it! And the game finally comes to life in the second half.
Benzema! Tak się długo zbierało, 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 aż ci się to uzbierało!
Benzema showed a level of calmness and composure there.
Benzema, Benzema. Bardzo ładnie. Przechodzimy jak zwykle do mojej ulubionej powtóreczki.
Was there an element of good fortune about it? Yeah, sure there was, but you can only stick away what's in front of you. He's delivered.
Okej, więc... Ajajaj, wyłączyła mi się powtóreczka przez przypadek. Przepraszam was, że było słychać takie różne dźwięki, ale musiałem
So we start again at one nil.
Yeah, there's such a consistency about his movement and his work rate that it's the platform for everything else Does for all his attacking instincts, and he's just a very tidy goal scorer.
sobie stołek poprawić. Troszeczkę mi się zakrętka poregulowała. Ajajajajaj, bardzo, bardzo tam drużyna F C Porto się teraz pomyliła. Mogłem przejąć tą piłkę, ale trzymałem speed.
Varela.
No i niestety mi to się nie udało.
Arbeloa has a hold of him.
Okej. Aberola podaje do Di Marii. Di Maria wypuszcza sobie piłkę.
Di Maria, he's on a promising run.
Jeszcze sobie raz wypuszczę. Ajajaj, chyba o ten raz za dużo.
Mangala to the other side. And Ismailov. Xabi Alonso is all over him.
Xabi Alonso, Xabi. Xabi.
Ismailov couldn't quite get it through that.
Okej.
Yeah, it looked like there that he was asking just a little too much of himself to try and thread that ball through.
Cristiano Ronaldo.
It was, uh, he was a bit over ambitious, but I like his thinking.
Benzema.
Fernando makes the interception.
Ajajajajaj. Niestety nie udało się.
Danilo. Here's the Edson. Otamendi.
Sergio Ramos.
He's found space.
Xabi Alonso do Varena. Okej. Daje na wyjście.
Fernando.
Nie doszedł.
Now Otamendi. The ball crossed the line.
Marcelo wybija na out. Nie powiem, czym wybił. Ajajajaj. Okej, Ozil. Cristiano Ronaldo.
Looking to cut inside. Looking for width. Surely he's in.
I strzela. Jajajaj, i Ozil.
Surely this time.
I nie ma.
Still holding on to it.
Cristiano Ronaldo podaje i nie ma.
Cleared away from immediate danger.
Wybija przeciwna drużyna na out. Taka sytuacja bardzo ładna, bardzo ładna.
Something going on down at the bench. I think it's going to be a substitution.
Cristiano Ronaldo.
Well, if the deadlock is about to be broken, then it may well have to come from the bench.
Ajajajajaj, troszeczkę za długo czekałem z tym dośrodkowaniem, aż Cristiano Ronaldo nie zdążył mi się zebrać.
I mean, fresh legs when others are beginning to tire now could just do the trick. This game might just get a little stretched. It could help.
Ajajajaj, teraz bardzo takie dziwne. Pewnie dziwicie się, znowu idiota, znowu idiota, znowu idioczy. Nie, po prostu klikłem sobie wcześniej dwa razy i mi zaliczyło jako dwóch zawodników i niestety, ale wszystko już jest w porządku.
Mesut Ozil. Here's Cristiano Ronaldo.
Powracamy do swojego transu.
A long ball forward. Danilo.
Tak to nazwać, transu, trybu, gry.
No, that's not going anywhere.
Ajajajaj.
He did well to get it. What next?
Jajajaj, Di Maria, Khedira, jajajaj, Xabi Alonso.
Ozil, Ozil, ajajajaj.
Defour knocks it forward.
Nie dać im teraz tylko strzelić bramki i powinno być bardzo ładnie.
Rafael Varane. Danilo. Marcelo.
Jeszcze jakbyśmy strzelili, to by było superancko.
Now Ozil.
Ozil, ajajajajaj.
He's not taking any risks there.
Ozil był bliski strzelenia bramki.
Surely a goal.
Cały czas jesteśmy na ich połowie, nie pozwalamy im wyjść. Dobrze, że pchamy tak do przodu.
We're into the last five minutes.
Ojojoj, teraz wyszli odrobinę, piłeczka.
At this stage of the game, they need to get into a more attacking position.
I Benzema, Benzema, Benzema tutaj nic niestety nie zrobił.
Danilo.
Wbiegł po prostu zawodnika.
Xabi Alonso.
Xabi Alonso podaje, niestety nie przeszło to podanie do Benzemy.
Fernando is in position to intercept.
Tutaj Benzema próbował jeszcze to jakoś ratować, ale niestety.
Marcelo.
I tutaj widzę podaje do bramkarza.
And he plays it to the keeper.
Nie wiem, czy to była za zbyt dobra dla F C Porto decyzja.
Mesut Ozil. A minimum of two minutes to be played for stoppages.
Okej, sędzia doliczył dwie minuty. Myślę, że nie uda się już mi nic strzelić, ale optymista, nie? Ale teraz nawijałem chwilę. Ajajajaj. Dobra, weszli na naszą połowę. Jest coś nie tak. Co jest? Czemu oni są na naszej połowie? Dobra, możemy tam do Ozila, Ozil, no i Xabi Alonso podaj.
Mesut Ozil
Ojej, oj, jeszcze sędzia pozwoli im zrobić tą akcję.
steals it.
Nie mogę pozwolić, aby sobie coś tutaj z niej zrobili.
Well read by Arbeloa. That's it.
I okej, Real Madryt, F C Porto jeden zero.
After much consultation with his stopwatch, the referee has blown for time. This could be put down as a victory for a set of defenders who all kept their focus for the full ninety minutes.
Yy, czyli powinniśmy wejść na sto procent. A jak to będzie, zobaczymy sobie teraz tutaj w tym szybkim podglądzie wyników i tabeli oraz innych meczy, jak one wyszły.
You know, it's a privilege to be part of a fabulous football match like that. That was a real roller coaster ride for the fans.
Okej. Okay. Real Madryt trzynaście punktów, F C Porto osiem. Został jeszcze jeden mecz do zakończenia tego sezonu, czyli gram najprawdopodobniej z Ajax Amsterdam. Możliwe, że uda mi się z nimi wygrać, jeśli nie, to szkoda. Ale F C Porto traci do mnie pięć punktów, czyli no nie jest w stanie odrobić tego w ciągu jednego meczu. Choćbym ja przegrał, oni by wygrali dziesięć do zera, to i tak niestety nie uda im się chyba wejść, chyba że wchodzą dwie drużyny, nie jestem pewien, czyli ja wchodzę na pewno dalej, więc yy, tyle. Ja wam dziękuję za oglądnięcie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mój głos powinien być zrozumiały. Pod koniec troszeczkę nawijałem, tak? Nawet powiem wam, że jak zaczynam nagrywać filmy, to po prostu wchodzę w taki trans i nie wiem, co się dzieje dookoła. Ktoś mi tu coś mówi, ktoś tu, ktoś tu. A ja nie wiem, o co chodzi, ja sobie po prostu siedzę i sobie nagrywam, więc ja wam dziękuję za oglądnięcie jeszcze raz, do zobaczenia, cześć.